Witam Cię bardzo serdecznie na kanale Matma Milordzie. Kontynuujemy odliczanie do matury 2025 z informatorem podanym przez CKE z matematyki rozszerzonej. Zadanie 19. Na rysunku obok przedstawiono położenie miejscowości A, B i C oraz zaznaczono odległości między nimi. O godzinie 9 z miejscowości A do C wyruszył zastęp harcerzy Tropiciele i przemieszczał się z prędkością 4 km na godzinę. O tej samej godzinie z miejscowości B do A wyruszył zastęp harcerzy Korsarze i przemieszczał się z prędkością 2 km na godzinę. Mamy wyznaczyć godzinę, o której odległość między tymi zastępami harcerzy będzie najmniejsza. No i może wprowadźmy sobie pewne oznaczenia na tym rysunku. Tropiciele wyruszają z miejscowości A w kierunku miejscowości C, czyli odległość, którą przebędą, powiedzmy na przykład dotąd, czyli do momentu, kiedy odległość ich w linii prostej do drugiego zastępu będzie najmniejsza, no to powiedzmy, że przebyli jakąś drogę dt. No i tak samo korsarze, którzy wyruszyli z punktu B, z miasta B do miasta A, powiedzmy, że dotąd też przebywają jakąś swoją odległość dk, tak? No i ta najkrótsza odległość ma być właśnie poprowadzona w linii prostej między nimi, czyli po przeciwprostokątnej tego trójkąta prostokątnego, który nam się tutaj utworzy. I my mamy wyprowadzić zależność tej odległości od czasu. I ten czas będzie taki sam dla jednego i drugiego zastępu, no bo wyruszają o tej samej godzinie i powiedzmy, że zatrzymamy ich w momencie, w którym odległość między nimi będzie najmniejsza. Zapiszmy sobie jeszcze może wzór na prędkość. To jest droga przez czas. Przekształćmy go sobie do wyliczania drogi. I to będzie v razy t. No i teraz, gdybyśmy chcieli już od razu układać wzór na tą odległość, no to mielibyśmy odległość od czasu, no to po Pitagorasie, czyli ta odległość zastępu tropicieli do kwadratu dodać. No i teraz właśnie, to nie będzie odległość, którą przebył ten zastęp, bo my chcemy mieć ten bok trójkąta do tych obliczeń. W takim razie, jeżeli oni przebędą pewną odległość d w ustalonym czasie, no to ten odcinek od miejsca, w którym ich, powiedzmy, zatrzymamy do miejscowości A, no to będzie cały dystans między A i B, czyli 15 minus dk i dopiero to do kwadratu. No i teraz nie będziemy kwadratowali funkcji, tylko po prostu wszystko wstawiamy do pierwiastka. Tak na początek wyglądałaby funkcja opisująca odległość między tymi zastępami w zależności od czasu, który upłynął. No i teraz, skoro mamy wzór na drogę, no to opiszmy sobie dt jako prędkość przypisaną do tropicieli, czyli 4, no i powiedzmy, że jakiś czas właśnie t. I tak samo odległość korsarzy, no to byłoby tutaj akuratnie 2t. Jak teraz sobie podstawimy do tej funkcji, no to dostaniemy 4t kwadrat plus 15 minus 2t do kwadratu. I to wszystko pod pierwiastkiem. No i to jest nasza funkcja, oczywiście jeszcze nieuporządkowana, ale funkcja opisująca odległość między zastępami w zależności od czasu. No i teraz, skoro mamy wyznaczyć czas, kiedy ta odległość będzie najmniejsza, czyli pojawiło się to magiczne słowo naj jakieś, czyli optymalizacja, czyli prawdopodobnie musielibyśmy tutaj teraz zacząć liczyć pochodną, ale pochodna z tej funkcji będzie taka, no, nie najprzyjemniejsza. Więc możemy sobie skorzystać z takiej zależności, że jeżeli jakaś funkcja od zmiennej x powiedzmy, to jest pierwiastek z tego x-a, no to mam nadzieję, że pamiętacie mniej więcej, jak wygląda wykres takiej funkcji. Ona się zaczyna w zerze i tak sobie powolutku rośnie tylko w tej całej dodatniej ćwiartce aż do nieskończoności. Czyli f od x jest rosnąca dla x należącego od zera do plus nieskończoności. Tak naprawdę domyślnie to tylko tam istnieje ta funkcja. No to jeżeli wartości tej funkcji rosną wraz ze wzrostem x, który jest pod tym pierwiastkiem, no to by oznaczało, że jeżeli funkcja pod pierwiastkiem ma jakąś monotoniczność, to spierwiastkowana tą monotoniczność zachowa. Czyli mówiąc trochę prościej, jeżeli znajdziemy jakąś wartość minimalną funkcji, która jest pod pierwiastkiem, to ta jakby nadrzędna funkcja, jeszcze uwzględniająca ten pierwiastek, osiągnie również minimum dla tego samego argumentu. Mam nadzieję, że to jest mniej więcej jasne. Spróbujmy sobie to w takim razie policzyć.
Ale zanim jeszcze to policzymy, to musimy sobie wyznaczyć dziedzinę. I teraz tak. Kiedy rozpatrywaliśmy odległość, jaką pokonał zastęp tropicieli, no to ten czas, z racji, że drogę wyliczaliśmy jako 4 razy t i tą drogę mieli do przebycia maksymalnie 20 km, no to w takim razie trzeba byłoby napisać, że jeżeli to jest 4t i to musi być mniejsze lub równe od 20, w takim razie t powinno być mniejsze lub równe od 5. Tak, czyli t by należało od 0 do 5 tu zamknięte. Dla drogi przebytej przez korsarzy, no to tam było 2t i tam była odległość maksymalna do przebycia 15 km. W takim razie t powinno być mniejsze lub równe od 15 drugich. Czyli t należy od 0 do 15 drugich, czyli jakieś tam 7,5. No i teraz jeżeli rozpatrujemy całą tą funkcję, no to wiadomo, że nie możemy przekroczyć tej mniejszej dziedziny, bo harcerze minęliby to miasto A, a zakładamy, że tak się nie stanie. Więc sumując obie te dziedziny, możemy sobie napisać, że rozpatrujemy funkcję d od t równą, tu sobie możemy sobie jeszcze od razu zrobić coś takiego, plus 15 minus 2t do kwadratu w pierwiastku dla t należącego od 0 do 5 zamknięte. I możemy sobie też napisać to, co tam pisałam na pomarańczowo, że jeżeli jest jakieś f od x równe pierwiastek z x i ten x należy od 0 do plus nieskończoności, no bo wiadomo, że w argumencie pierwiastka drugiego stopnia, czy w ogóle parzystego stopnia powinno być coś większego lub równego od 0, no to dla x1 i x2 należących do tego przedziału, takich, że x1 jest mniejszy od x2, zachodzi coś takiego, że wartość funkcji od x1 jest mniejsza niż wartość funkcji od x2, czyli po prostu funkcja jest rosnąca. A jeśli tak, to w kontekście naszego zadania, jeżeli mamy funkcję d od t, która jest pierwiastkiem z jakiejś funkcji, nie wiem, powiedzmy h od t, to istnieje jakieś t0 należące do ustalonej dziedziny, takie, że h od t0 daje minimum i d od t0 też daje minimum. Tak? Dokładnie ten sam argument daje dla obu tych funkcji minimum. W takim razie wystarczy nam napisać sobie tą funkcję h od t, czyli to 16t kwadrat plus 15 minus 2t do kwadratu. Przeliczyć ją sobie dokładnie, czyli 16t kwadrat plus 225 minus 60t plus 4t kwadrat. Redukcja wyrazów podobnych 20t kwadrat minus 60t plus 225. No i widzimy, że mamy do czynienia z funkcją kwadratową. Akurat znajdowanie minimum funkcji kwadratowej nie jest trudne, bo po prostu obliczamy sobie wierzchołek. Sprawdźmy sobie tylko, jaki kształt ma nasza funkcja. Możemy sobie napisać, że współczynnik kierunkowy jest 20, czyli jest większy od zera. W takim razie h od t maleje dla t należącego od minus nieskończoności do jakiegoś p, które jest wierzchołkiem, i ta sama funkcja rośnie dla t należącego od tego wierzchołka do plus nieskończoności. W takim razie h od tego p powinno nam dać wartość minimalną. No i wyliczamy sobie to. P to jest minus b przez 2a, czyli w naszym przypadku 60 przez 2 razy 20, czyli 60 przez 40, czyli po skróceniu 3 drugie. Czyli możemy sobie napisać, że dla t równego 1,5, tam było w godzinach ten czas, czyli 1,5 godziny, h od 1,5 daje jakieś minimum, więc d od 1,5 też da nam jakieś minimum. Nie było tam konieczności wyliczenia tej najmniejszej odległości. Tu ewentualnie można by jeszcze jakąś słowną odpowiedź zaserwować, także no właśnie, dla wyliczonego argumentu t będącego współrzędną odciętą wierzchołka paraboli, jaką jest funkcja h od t, funkcja d osiąga wartość najmniejszą. Coś takiego można byłoby na koniec napisać. Mam nadzieję, że to zadanie było dla Was zrozumiałe. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, wątpliwości, sekcja komentarzy jest dla Was. Postaram się odpowiadać tam na bieżąco. Tymczasem miłej nauki i do usłyszenia w kolejnym odcinku.